I oczywiście mam widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku o sztucznie zawyżanych cenach i generalnie jak to zrobić, ponieważ widz w komentarzu słyszałem o takiej sztuczce, gdzie wykupuje się tanie itemki, których jest mało i sztucznie zawyża się ich wartość, po czym sprzedaje po opłacalnej cenie, tak by kupiły to boty, które na rynku odczytują to jako opłacalny zakup. Proszę cię bardzo, oczywiście serduszko i dzisiaj właśnie będzie w tym filmie wszystkiego się dowiecie. Zapraszam oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z kodem Kebus odbieracie sobie bonus darmowy $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%, także naprawdę sporo, polecam zerknąć, zajrzeć i po prostu swoje skiny być może wymienić. Masa skinów, zresztą link macie w opisie, jak chcecie skorzystać, to wbijajcie. No i odniosę się do tego komentarza, być może starsi widzowie lub nawet ci nowsi, chociaż wydaje mi się, że bardziej starsi, pamiętają na pewno akcję z jabbi, która była realizowana na streamie. No zresztą gdzieś są tam z tego filmiki, więc myślę, że nie będzie ciężko to odnaleźć, w sensie ciężko to się do tego dokopać. I pozwolę sobie wejść na Jabbiego, właśnie wtedy to była wersja papierowa. Generalnie teraz też jest go mało na rynku. Proszę bardzo. I no, totalnie nie pamiętam, kiedy to było, kiedy była cała ta akcja. Być może, chociaż nie wiem, czy jest to to. Totalnie nie pamiętam dat. No ale wtedy zamysł był właśnie taki, żeby po prostu Jabbiego kupować w masowych ilościach po 3 grosze, czy tam 4 i po prostu zacząć go masowo wykupować i sztucznie zawyżyć cenę. Dlaczego ta akcja nie wypaliła? Po pierwsze przez budżet, dlatego że do takich typu akcji trzeba mieć naprawdę spory budżet, bo trzeba też pamiętać, że ludzie dalej mogą tą naklejkę kupić. Dwa, mogą dalej ją mieć w ekwipunkach i to, że supply na Steamie jest jaki jest, to nie znaczy, że ludzie w ekwipunkach tej naklejki nie mają. Także to są dwie podstawowe rzeczy, które trzeba wiedzieć przy tego typu ruchach. Co jeszcze warto wspomnieć? Warto wspomnieć, że to szybkie podwyższanie sztucznie ceny należy robić samemu. Dlaczego należy robić to samemu? No dlatego, że jeżeli zmówicie się z kimś, nie mówię, że ktoś się dołączy, po prostu zobaczy, że coś się dzieje na Steamie i się dołączy, to jest jakby okej. Ale jeżeli robicie to z kimś na Steamie z osobnych kont, no to wtedy już może Valve to podpiąć jako banable. Jest taki podpunkt w regulaminie Valve, że sztuczne, no nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale generalnie za to jest ban, za sztuczne podbijanie ceny w kilka osób. Więc jeżeli chcecie już robić takie ruchy i nie być narażeni na bana, to musicie robić je sami. No a do tego jest potrzebny naprawdę duży budżet. I od razu ja nie skreślam w ogóle tej metody na zarobek, bo uważam, że ona jest naprawdę spoko. Tylko trzeba mieć do tego budżet bardzo duży, zrobić dobre zapory na buy orderach, czyli wystawić sobie, no nie wiem, 1000 sztuk na złoty, no nie wiem, 63 na przykład, żeby ona nie spadła niżej i żeby tą cenę dalej podbijać. Więc potrzebny jest wam naprawdę duży kapitał do takiego typu eventów. No i wtedy być może to się uda i ta cena rzeczywiście sobie powoli będzie wzrastać. Więc tak to wygląda. Jeżeli macie jakieś pytanka jeszcze do tego, to pytajcie. To by było na tyle. Trzymajcie się. Yo!